Jakie to państwo z łatwością przyjmuje wychodzenie w kolorowych piżamach, walczy z upałem w pełnych ninja strojach i przekształca pozornie chaotyczny ruch motocykli w codzienną formę sztuki. Witaj w Wietnamie, kraju, gdzie starożytne tradycje harmonijnie splatają się z nowoczesną pomysłowością w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewał. Wyobraź sobie delektowanie się parującą miseczką aromatycznego pho za zaledwie około 8 zł, siedząc na małych plastikowych stołkach, podczas gdy wokół ciebie rozbrzmiewa żywy hałas tętniących życiem ulic. Ale te charakterystyczne zwyczaje to nie tylko dziwactwa, odsłaniają kulturę głęboko zakorzenioną w praktyczności, odporności i niezłomnym poczuciu wspólnoty. Dołącz do nas, gdy zagłębiamy się w fascynujące rytmy życia w Wietnamie, miejscu, które wyzwoli i wzbogaci twoją perspektywę na świat. Noszenie piżam na zewnątrz. W wielu krajach piżamy są zarezerwowane wyłącznie na czas snu lub relaks w domu. Ale w Wietnamie ten codzienny strój nabiera zupełnie nowego życia. Tutaj całkowicie normalne jest widzieć ludzi noszących piżamy przez cały dzień, niezależnie od tego, czy sprzedają parujące miski pho, spacerują, czy nawet wychodzą na randkę. Ta praktyka nie ogranicza się tylko do starszych pokoleń, młodzi ludzie również przyjmują komfort i prostotę noszenia odzieży nocnej w miejscach publicznych. W przeciwieństwie do innych części świata, gdzie wyjście na zewnątrz często wymaga eleganckiego ubrania, nawet na wyrzucenie śmieci, kultura wietnamska ma znacznie bardziej zrelaksowane podejście. Tropikalny klimat kraju odgrywa dużą rolę w tym trendzie. Materiały piżamowe są zazwyczaj miękkie, przewiewne i lekkie, co czyni je idealnymi do zachowania chłodu podczas codziennych zajęć. Dodatkowo, wietnamskie piżamy często przypominają długie koszule z długimi spodniami, które są skromne i praktyczne, zapewniając, że są doskonale odpowiednie do zakupów, załatwiania spraw czy pracy na tętniących życiem ulicach. Więc jeśli odwiedzisz Wietnam i zobaczysz kobiety przygotowujące jedzenie uliczne w swoich piżamach, nie martw się. To tylko jeden z wielu uroczych i unikalnych aspektów wietnamskiego życia. Ale oto twist, jak kultura, która przyjmuje swobodny komfort piżam, może jednocześnie akceptować uderzająco inny trend pełnozakrytych ninja burkes, które dominują w tętniących życiem ulicach Wietnamu. Ninja berki dla ochrony przed słońcem. Co przychodzi ci na myśl, gdy myślisz o Wietnamie? Poza zapierającymi dech w piersiach krajobrazami i żywymi miastami, jest jeszcze jeden uderzający widok, który może przyciągnąć twoją uwagę. Kobiety ukryte w pełnozakrytych strojach, popularnie nazywanych ninja burkes lub strojami ulicznych ninja. Te zestawy, składające się z długich kurtek, rękawic, masek i okularów przeciwsłonecznych, są znacznie więcej niż tylko modowym stwierdzeniem. Reprezentują sprytną i praktyczną adaptację do intensywnego światła słonecznego w Wietnamie oraz głęboko zakorzenionych kulturowych ideałów piękna. W kraju, gdzie wskaźnik promieniowania ultrafioletowego często osiąga niebezpiecznie wysokie poziomy, Te stroje oferują lepszą ochronę przed słońcem w porównaniu do filtrów przeciwsłonecznych, które nie są tak powszechnie stosowane. Ale historia sięga głębiej. Wietnamskie preferencje dla jasnej skóry, dziedzictwo wpływów rolniczych, kolonialnych i standardów piękna Azji Wschodniej wciąż kształtują codzienne wybory. Historycznie, jaśniejsza skóra symbolizowała wyższy status społeczny, podczas gdy ciemniejsza skóra była kojarzona z pracą na świeżym powietrzu. Te trwałe ideały motywują wiele kobiet do chronienia się przed surowym słońcem. Oprócz ochrony przed słońcem, te okrycia działają również jako bariery przeciwko zanieczyszczeniom i kurzowi, co jest istotne dla osób jeżdżących na motorach, które są głównym środkiem transportu w kraju. Termin ninja humorystycznie odzwierciedla styl od stóp do głów, a zabawne memy, takie jak Ninja Lead, żartują z tych strojów i nawyków jazdy kobiet noszących ten unikalny wygląd. Jednak pod żartami kryje się niezaprzeczalna praktyczność. W miarę jak Wietnam zmaga się z rosnącymi temperaturami spowodowanymi zmianami klimatycznymi, te stroje łączą tradycję kulturową i nowoczesną konieczność w wyraźnie wietnamski sposób. Ale jak te chroniące przed słońcem ninja berki łączą się z ikonicznymi ulicami pełnymi motocykli w Wietnamie i co ujawniają o powiązanych priorytetach kraju dotyczących praktyczności, piękna i odporności. Zanim zagłębimy się dalej, mam szybka prośbę. Jeśli cieszysz się tą podróżą, kliknij dzwonek powiadomień i naciśnij przycisk subskrybuj. To prosty sposób na wsparcie kanału i pomoże nam kontynuować tworzenie treści, które inspirują ciekawość i eksplorację. Jeśli to zrobisz, obiecuję, że moja ekipa i ja będziemy pracować niestrudzenie, aby uczynić ten program jeszcze lepszym dla Ciebie. Umowa? Szaleństwo motocykli. W Wietnamie stały dźwięk motocykli jest definiującą cechą codziennego życia. Czy wiesz, że Wietnam ma jedną z najwyższych stóp posiadania motocykli na świecie? Do roku 2024 liczba zarejestrowanych motocykli wzrosła do dziesiątek milionów, tworząc dynamiczny ruch dwukołowców w tętniących życiem ulicach. Motocykle dominują na drogach Wietnamu ze względu na swoją przystępność i zdolność do łatwego poruszania się po zatłoczonych urbanistycznych krajobrazach i wąskich uliczkach. Podczas gdy prawie każdy dorosły motocyklista nosi kask, dzieci to inna historia. Nie jest rzadkością widzieć dzieci poniżej 10 roku życia noszące tylko czapki zamiast kasków ochronnych. To rodzi interesujące pytanie, dlaczego praktyki bezpieczeństwa różnią się tak zauważalnie między dorosłymi a dziećmi w kraju, gdzie kultura motocykli jest tak zakorzeniona? Czy może to być kwestia norm społecznych, wyborów rodzicielskich czy luk w egzekwowaniu przepisów? Podobnie zagadkowy widok to cykliści. Wielu z nich osiąga prędkości porównywalne z motocyklami, ale rzadko nosi kaski, co kontrastuje z niemal powszechnym używaniem kasków wśród motocyklistów. Co to może ujawniać o postawach wobec bezpieczeństwa lub praktycznych wyzwaniach codziennego życia w Wietnamie?
Motocykle reprezentują więcej niż tylko transport, są oknem na zaradność, rytmy i tożsamość kulturową wietnamskiego życia, pokazując, jak tradycja płynnie łączy się z nowoczesnością. Ale dlaczego dzieci tak często widuje się bez kasków na motocyklach, podczas gdy dorośli ściśle przestrzegają praktyk bezpieczeństwa? Co to ujawnia o priorytetach i normach kulturowych? Daj nam znać swoje myśli w komentarzach poniżej. Kultura jedzenia ulicznego. Co sprawia, że Wietnam jest tak fascynujący? Jego żywe życie uliczne i silne wartości wspólnotowe mogą mieć na to odpowiedź. Jednym z najlepszych sposobów na odkrycie tego jest przez jego ikoniczną kulturę jedzenia ulicznego, kluczową część codziennego życia, która łączy ludzi z różnych regionów i pokoleń. Stoiska z jedzeniem ulicznym są wszędzie w Wietnamie, od tętniących życiem ulic Ho Chi Minh City po ciche zakątki obszarów wiejskich. Ci sprzedawcy oferują szereg przystępnych dań, jak sycąca miska pho za zaledwie 8 do 10 zł. Prawdziwy urok jednak leży w doświadczeniu. Małe plastikowe stołki ustawione wzdłuż chodników zapraszają przyjaciół, rodziny i obcych do wspólnego delektowania się posiłkami. Ta tradycja nieformalnego jedzenia odzwierciedla głęboko zakorzenione poczucie wspólnoty w Wietnamie. W Ho Chi Minh City przestrzenie publiczne zmieniają się nocą. Nastolatkowie siedzą w kręgach na ziemi, podjadając przekąski z sklepów spożywczych, śmiejąc się i rozmawiając. Niektóre sklepy nawet zapewniają poduszki, aby przyjąć tę unikalną praktykę. O 6 wieczorem te przestrzenie tętnią życiem, od prób tanecznych po ożywione rozmowy w grupach. Dlaczego Wietnamczycy wolą publiczne miejsca od formalnych, takich jak kawiarnie czy restauracje? To fascynujący wgląd w kulturę, która ceni połączenie i kreatywność. Kuchnia regionalna Wietnamu jest równie niezwykła. Północ oferuje subtelne dania, takie jak banh ha i pho. Centralny region prezentuje pikantniejsze opcje, takie jak banh bo hue i chrupiące banh xeo. Na południu, z bogatą bazą rolniczą, znajdziesz słodsze potrawy, takie jak banh mi i hao tieu. Te specjały odzwierciedlają kulturowe skrzyżowania Wietnamu, łącząc chińskie i francuskie wpływy w daniach takich jak banh cuon. Wietnamska kuchnia to nie tylko smak, to także zdrowie i równowaga. Świeże zioła, chrupiące warzywa i chude białka definiują tradycję, która wpisuje się w dzisiejsze zdrowotne trendy. Ale jedzenie uliczne w Wietnamie to nie tylko znajome smaki. Niektóre dania mogą zaskoczyć nawet najbardziej odważnych smakoszy. Wkrótce je odkryjemy. Egzotyczne potrawy. Dla odważnych smakoszy Wietnam oferuje menu egzotycznych potraw, które przekraczają granice i odzwierciedlają bogactwo jego tradycji kulturowych. W obszarach wiejskich węże nie są tylko przerażającymi stworzeniami, ale są wysoko cenione jako kulinarne delikatesy. Przygotowywane na wiele sposobów, mogą być smażone z trawą cytrynową lub powoli duszone w aromatycznych zupach. Piupi jedwabników to kolejny ulubiony przysmak uliczny, który napotkasz w Wietnamie. Te przekąski mają chrupiącą skorupkę, gumowate wnętrze i orzechowy smak. Dla miejscowych to nostalgiczny smakołyk, Dla odwiedzających to odważne wprowadzenie do unikalnego kulinarnego świata Wietnamu. Choć bardziej znane z Filipin, balet, czyli zapłodnione jajo kaczki, jest również uwielbianym daniem w niektórych częściach Wietnamu. Często jedzone z świeżymi ziołami, limonką i solą, ma bogaty, wyrazisty smak, który wyzwala zarówno podniebienie, jak i postrzeganie. Być może najbardziej kontrowersyjnym wietnamskim napojem jest wino wężowe. Przygotowywane przez fermentację całego węża w winie ryżowym, ten mocny napój uważa się za mający właściwości zdrowotne, w tym zwiększające witalność i leczące dolegliwości. Znalezione w obszarach wiejskich i sklepach z pamiątkami, wino wężowe jest równie mocno kulturowym artefaktem, co napojem. Chociaż te potrawy mogą wydawać się niezwykłe, a nawet szokujące dla obcokrajowców, niosą głębokie znaczenie kulturowe w Wietnamie. Degustacja tych egzotycznych potraw oferuje nie tylko kulinarne przygody, ale także wgląd w duszę wietnamskiej kultury. Czy odważyłbyś się spróbować? Podziel się swoimi myślami w komentarzach. Zwyczaje grupy etnicznej Hmong. Grupa etniczna Hmong w Wietnamie znana jest z bogatego dziedzictwa kulturowego i żywych tradycji. Jednym z ich najbardziej intrygujących i kontrowersyjnych zwyczajów jest TZW – łapanie żon, ale na czym polega ten zwyczaj i jak ewoluował w dzisiejszym społeczeństwie? Tradycyjnie, podczas festiwali lub jarmarków, młody mężczyzna wybierał osobę, którą chciał poślubić. Ta praktyka miała symbolizować wzajemny szacunek i zainteresowanie. Kluczowym elementem tego procesu był rytuał obdarowywania. Przez 2 dni młody mężczyzna przedstawiał dziewczynie znaki uczucia. Jeśli nie oferowano żadnych prezentów, dziewczyna miała prawo odmówić propozycji i wrócić do rodziny. Jednak w ostatnich latach niektóre odstępstwa od tego zwyczaju budziły obawy. Zdarzały się przypadki, gdy osoby były zabierane bez ich zgody, co prowadziło do niepokoju wśród zaangażowanych. Te incydenty wywołały dyskusję na temat równowagi między ochroną kultury a prawami człowieka. Wietnamskie Ministerstwo Kultury, Sportu i Turystyki zajęło zdecydowane stanowisko, opowiadając się za eliminacją wszelkich praktyk niezgodnych z wolą. Podkreślają, że chociaż dziedzictwo kulturowe powinno być szanowane, musi być zgodne z nowoczesnymi przepisami i zapewniać godność wszystkim jednostkom. Ten złożony problem jest potężnie badany w nagradzanym dokumencie Dzieci Mgły. Film śledzi członka społeczności Hmong, gdy stawiają czoła wyzwaniom, jakie stawia ten zwyczaj. Oferuje rzadki i emocjonalny wgląd w życie ludzi Hmong, stawiając ważne pytania, jak tradycja i postęp mogą współistnieć. I jak społeczności mogą zachować swoją tożsamość, jednocześnie chroniąc prawa każdej jednostki. Cześć przodków. Jak Wietnam pozostaje związany ze swoimi korzeniami w szybko zmieniającym się świecie.
Odpowiedzią jest ponadczasowa praktyka czci przodków, tradycja, która łączy pokolenia i ucieleśnia kulturową tożsamość narodu. W wietnamskich domach ołtarze rodzinne zajmują centralne miejsce, ozdobione świecami, zdjęciami przodków i ofiarami, takimi jak owoce, ryż czy herbata. Ten codzienny rytuał to więcej niż duchowy, odzwierciedla wiarę, że więzi rodzinne sięgają poza życie i śmierć. Zapalanie kadzideł i składanie ofiar wyraża wdzięczność, szacunek i nadzieję na przewodnictwo ze strony przodków. Do roku 2024 ponad 75% wietnamskich gospodarstw domowych wciąż angażowało się w tę praktykę, co podkreśla jej kulturowe znaczenie. Ołtarze rodzinne, często znajdujące się w salonach lub wyznaczonych miejscach, są sercem tej tradycji. Podczas kluczowych wydarzeń, takich jak Nowy Rok Księżycowy czy rocznice śmierci, rodziny organizują szczegółowe ceremonie, zapraszając przodków do wspólnego świętowania. Te zgromadzenia nie tylko wzmacniają więzi rodzinne, ale także wprowadzają wartości kulturowe w młodsze pokolenie. Co ciekawe, cześć przodków kwitnie zarówno w wiejskich wioskach, jak i w tętniących życiem miastach. Nawet w szybkim tempie miejskich centrów Wietnamu, zapalanie kadzideł przy ołtarzu tworzy moment połączenia z dziedzictwem. Tradycja dostosowuje się płynnie do nowoczesnych stylów życia, udowadniając swoją trwałą aktualność. Ta praktyka to tylko jeden z wątków w bogatej tkaninie kulturowej Wietnamu. Jakie inne unikalne tradycje i wierzenia definiują codzienne życie w tym fascynującym kraju? Bądźcie czujni, gdy zagłębimy się w wibrantne dziedzictwo Wietnamu w następnym rozdziale. Nowy Rok Księżycowy. Każdego roku, gdy chłodne wiatry stycznia zaczynają ustępować, Wietnam ożywa w kolorowych obchodach Nowego Roku Księżycowego, znanego jako Tete. To nie tylko święto, to bijące serce wietnamskiej kultury. To czas, kiedy rodziny się jednoczą, czczą swoich przodków i pragną dobrobytu w nadchodzącym roku. Ulice przekształcają się w oszałamiający pokaz festiwalowych lampionów, tętniących rynków kwiatowych i radosnego zgiełku przygotowań, co sprawia, że Tete to jeden z najbardziej magicznych czasów na odwiedzenie Wietnamu. W dniach poprzedzających Tete, rodziny w całym Wietnamie sprzątają swoje domy, aby zmyć pecha i powitać nowe błogosławieństwa. Domy ozdabiane są drzewkami kumkwatowymi, kwiatami brzoskwiniowymi i czerwonymi banerami symbolizującymi szczęście i bogactwo. Te tradycje tworzą atmosferę odnowy i nadziei na nadchodzący rok. Fascynującą częścią Tete jest pożegnanie Boga kuchni, który ma podróżować do jadeitowego cesarza, aby złożyć raport o uczynkach rodziny. Aby zapewnić komfort Bogu kuchni, rodziny palą ofiary w ramach rytuału. Cześć przodków to kluczowy element Tete. Rodziny odwiedzają groby, aby je wyczyścić i ozdobić, a następnie palą papierowe ofiary, aby zapewnić swoim przodkom niezbędne rzeczy na życie po śmierci. Żadne obchody Tete nie są kompletne bez wymiany czerwonych kopert wypełnionych pieniędzmi. Starsi członkowie rodziny wręczają te koperty dzieciom i młodszym członkom rodziny, symbolizując szczęście i dobrobyt. Ten gest, a nie kwota, ma największe znaczenie, reprezentując życzenia sukcesu i szczęścia w nowym roku. Publiczne festiwale są równie olśniewające. Miasta takie jak Hanoi i Ho Chi Minh City rozświetlają fajerwerki, parady i tańce lwów. Tradycyjne potrawy, takie jak banh chng i duszona wieprzowina, dodają pysznego akcentu do obchodów, z każdym daniem symbolizującym jedność, obfitość i wdzięczność. Festiwal Świątyni Królów Hung. Festiwal Świątyni Królów Hung, znany jako Gieo To Hung Vuong, to coroczne święto, które honoruje legendarnych królów Hung, uważanych za założycieli Wietnamu. To wielkie wydarzenie odbywa się 10 dnia trzeciego miesiąca księżycowego według wietnamskiego kalendarza. Główne uroczystości odbywają się w prowincji Phou, w kompleksie Świątyni Królów Hung, gdzie żywe ceremonie i działalności kulturalne trwają przez kilka dni. Obchody rozpoczynają się wielką procesją na górę Nielin. Uczestnicy, ubrani w tradycyjne stroje, składają ofiary, takie jak kadzidła, kwiaty i symboliczne potrawy, takie jak ban chan i ban giei, reprezentujące ziemię i niebo. Festiwal to uczta dla zmysłów, z tradycyjną muzyką, tańcem i występami sztuk walki. Wydarzenia wspólne, takie jak konkursy gotowania ryżu, dodatkowo podkreślają bogate dziedzictwo kulturowe Wietnamu. Więcej niż festiwal, jest to potężny symbol jedności narodowej i dumy, wzmacniający głęboko zakorzenioną wartość czci przodków i pamięci o swoich korzeniach. Uznany przez UNESCO za niematerialne dziedzictwo kulturowe, Festiwal Świątyni Królów Hung przyciąga uwagę z całego świata. Oferuje unikalny wgląd w historyczne i kulturowe bogactwo Wietnamu. Dla tych, którzy szukają głębszego połączenia z duchowymi i wspólnotowymi wartościami kraju, ten festiwal zapewnia niezrównane doświadczenie, które można znaleźć tylko w Wietnamie. Pływające rynki. W delcie Mekongu w Wietnamie rzeki są czymś więcej niż tylko drogami wodnymi, są życiem regionu. Pływające rynki od dawna definiują ten obszar, łącząc handel i kulturę w sposób zarówno praktyczny, jak i głęboko zakorzeniony w tradycji. Małe drewniane łodzie, znane jako sampani, wypełnione są świeżymi owocami, warzywami, owocami morza i rękodziełem. Ale jak te pływające rynki zdołały przetrwać w dzisiejszym szybko modernizującym się świecie? Te rynki nie są tylko tętniącymi życiem centrami handlowymi, są kluczowe dla gospodarki delty i jej struktury społecznej. Każdy pływający rynek ma swój własny, charakterystyczny charakter. Rynek Cai Ran w pobliżu Kendou jest szczególnie znany ze swojej wielkości i różnorodności. Sprzedawcy używają wysokich bambusowych słupów do wyeksponowania swoich towarów, co ułatwia kupującym identyfikację produktów z daleka. Rynki są najbardziej zatłoczone między 5 a 7 rano, co odzwierciedla etykę ciężkiej pracy regionu i potrzebę utrzymania świeżości produktów. Pływające rynki przyciągają nie tylko mieszkańców, ale także ciekawych podróżników. Odwiedzający często wynajmują łodzie, aby doświadczyć żywej atmosfery i zobaczyć unikalny rytm życia na wodzie. Jednak w miarę wzrostu turystyki niektóre rynki dostosowały się, wprowadzając stoiska z jedzeniem i pamiątkami obok tradycyjnych towarów. Czy ta ewolucja to znak elastyczności, czy może zbytnio odbiega od pierwotnego celu rynków? Pływające rynki symbolizują odporność i harmonię z naturą. Jednak ich przyszłość jest niepewna, gdyż urbanizacja i zmiany klimatyczne zagrażają wodnym szlakom. Zachowanie tych rynków to nie tylko kwestia utrzymania tradycji kulturowych, to także ochrona ekosystemu, który podtrzymuje ten sposób życia. Jakie lekcje możemy wyciągnąć z tych rynków o równoważeniu zmian i zachowywaniu tego, co najważniejsze? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej i nie zapomnij subskrybować, aby poznać więcej fascynujących historii z całego świata. Domy wielopokoleniowe. Domy wielopokoleniowe są podstawą kultury wietnamskiej, ucieleśniając głębokie zaangażowanie w rodzinę i wspólnotę. Zastanawiałeś się kiedyś, jak życie z dziadkami, rodzicami i dziećmi pod jednym dachem kształtuje codzienne życie? Ta tradycja, zbudowana na lojalności i jedności, wpływa nie tylko na rodziny, ale także na samą strukturę społeczeństwa wietnamskiego. Zazwyczaj razem mieszka 3, a nawet 4 pokolenia, tworząc cykl wzajemnego wsparcia. Młodsze pokolenia opiekują się starszymi, zdobywając w zamian mądrość i wskazówki. Dziadkowie często odgrywają kluczową rolę w wychowywaniu wnuków, umożliwiając rodzicom skupienie się na pracy i wniesieniu wkładu finansowego. Taki sposób życia sprzyja szacunkowi, wspólnemu celowi i bezpieczeństwu, które wykracza poza indywidualne potrzeby. Codzienne życie w tych domach kręci się wokół połączenia. Poranki często zaczynają się od wspólnych posiłków, gdy starsi przygotowują tradycyjne dania, podczas gdy dzieci szykują się do szkoły. Wieczorami rodzina zbiera się wokół wspólnego stołu, dzieląc się historiami i wzmacniając swoje więzi. Te rutyny to puls życia rodzinnego w Wietnamie. Jednak urbanizacja stopniowo przekształca te tradycje. W miastach takich jak Hanoi i Ho Chi Minh City rosnące koszty życia i mniejsze mieszkania wyzwania dla dużych gospodarstw domowych. Mimo to duch życia wielopokoleniowego trwa, a rodziny znajdują kreatywne sposoby na utrzymanie bliskich więzi poprzez regularne wizyty i wspólne obowiązki. Więcej niż tylko układ mieszkalny, domy wielopokoleniowe są filarami wsparcia, które zachowują wartości kulturowe i zapewniają, że tradycje są przekazywane dalej. Uczą lekcji w odporności, lojalności i trwałej mocy wspólnoty. Używanie pałeczek do każdego dania. W Wietnamie nie znajdziesz noży i widelców na stole. Zamiast tego, pałeczki są podstawowymi przyborami do każdego posiłku, od prostych rodzinnych kolacji po wielkie świąteczne uczty. Jeśli odwiedzasz Wietnam, Możesz uznać tę tradycję zarówno za intrygującą, jak i urokliwą. Dla Wietnamczyków pałeczki to nie tylko narzędzia do jedzenia, symbolizują troskę i dzielenie się jedzeniem w przemyślany i szanowany sposób. Na początku posiłku, szczególnie podczas świąt, zwykle goście używają czystych pałeczek, aby podać jedzenie innym, zanim podadzą sobie. Ten hojny gest jest kluczowym elementem wietnamskiej kultury jedzenia. Chociaż wiele krajów azjatyckich, takich jak Chiny i Korea Południowa, również używa pałeczek, Wietnam ma swoje własne unikalne zwyczaje. Na przykład, wskazywanie pałeczkami bezpośrednio w miskę ryżu uważane jest za niegrzeczne. Stukanie pałeczkami o miski lub talerze jest unikane, ponieważ uważa się, że przyciąga niepożądane duchy i zakłóca harmonię posiłku. Unikanie tego nawyku odzwierciedla również dobre maniery, coś głęboko cenionego w wietnamskim społeczeństwie. Tradycyjne wietnamskie pałeczki są okrągłe, proste i często pozostawiane niepomałowane lub nieozdobione. Ich końce są zaokrąglone, a nie ostre. W północnym Wietnamie pałeczki są zazwyczaj wykonane z bambusa, podczas gdy na południu częściej używa się drewna kokosowego. Opanowanie używania pałeczek to nie tylko umiejętność, to okno na kulturowe tradycje Wietnamu. Co myślisz o wietnamskim zwyczaju podawania innym przed podaniem sobie? Czy odzwierciedla to wartość, którą chciałbyś zobaczyć w swojej własnej kulturze jedzenia? Daj nam znać swoje myśli w komentarzach. Ciekawe fakty o wietnamskiej kawie. Czy wiesz, że Wietnam jest drugim co do wielkości eksporterem kawy na świecie, zaraz za Brazylią? Wprowadzona przez Francuzów w XIX wieku, kawa stała się istotną częścią wietnamskiego rolnictwa. Dziś Wietnam produkuje ponad 1 000 000 ton kawy rocznie, cementując swoją pozycję jako globalny potentat kawowy. Wietnam jest również domem jednej z najdroższych kaw na świecie, znanej jako Kopi Luwak. W krajach takich jak Indonezja i Filipiny, ta luksusowa kawa może kosztować nawet do 600 zł za kilogram, co czyni ją jedną z 10 najdroższych kaw na świecie. Jej wysoka cena wynika z unikalnej metody produkcji. Cywety jedzą dojrzałe owoce kawówca, a ziarna przechodzą przez ich układ pokarmowy, wychodząc w ich odchodach. Po zebraniu te ziarna są cenione za swój charakterystyczny waniliowy aromat i naturalnie słodki smak. Pomimo francuskich korzeni, Wietnam rozwinął unikalną kulturę kawową. Tradycyjna wietnamska kawa parzona jest za pomocą małego metalowego filtra umieszczonego na kubku, co pozwala gorącej wodzie powoli przesiąkać przez fuzy. Wiele osób w Wietnamie cieszy się kawą czarną z lodem lub słodzoną mlekiem skondensowanym, tworząc profil smakowy, który jest zarówno mocny, jak i gładki. Wietnam jest także największym eksporterem kawy Robuste na świecie. Wietnamska Robuste zdobyła międzynarodowe uznanie, zdobywając nagrody na prestiżowych wydarzeniach, takich jak Best of the World International Catering Cup. Dodatkowo certyfikaty od szanowanych organizacji, takich jak Rainforest Alliance, UTZ i Fairtrade, zapewniają, że wietnamska Robuste spełnia rygorystyczne globalne standardy jakości.
Francuski wpływ kolonialny. Kultura Wietnamu to fascynująca mieszanka głęboko zakorzenionych tradycji i trwałego wpływu kolonializmu francuskiego, który odcisnął swoje piętno na architekturze, kuchni i sztuce. Jak Wietnam przyjął te obce elementy, jednocześnie zachowując swoją tożsamość? Odpowiedzią jest odporność i pomysłowość jego ludzi. W miastach takich jak Hanoi i Ho Chi Minh City, francuska architektura odzwierciedla kolonialną przeszłość. Katedra Świętego Józefa w Hanoi, z jej uderzającym neogotyckim stylem, oraz centralna poczta w Saigonie, zaprojektowana przez francuskich inżynierów, to ikony. Codzienne domy również noszą francuskie akcenty, takie jak okna z żaluzjami i żelazne balkony, dostosowane do tropikalnego klimatu Wietnamu. Ta fuzja europejskiej elegancji z lokalną praktycznością jest unikalnie wietnamska. Kuchnia kraju to kolejny przykład tego kulturowego połączenia. Ukochana kanapka banh mi łączy chrupiącą francuską bagietkę z tradycyjnymi wietnamskimi nadzieniami, takimi jak marynowane warzywa i zioła. Pho, słynna wietnamska zupa nudel, uważa się, że była inspirowana francuskimi przepisami na konsom. Nawet kawa, wprowadzona w czasach kolonialnych, przekształciła się w unikalne wietnamskie kreacje, takie jak CAPHESUADA, kawa mrożona z mlekiem skondensowanym. Francuski wpływ zmienił także sztukę i edukację w Wietnamie. Francuskie techniki malarskie połączyły się z tradycyjnymi stylami, dając początek unikalnym wyrazom artystycznym. System edukacji, niegdyś wzorowany na francuskich instytucjach, położył fundamenty pod nowoczesną akademię w Wietnamie. Chociaż rządy kolonialne zakłóciły wiele tradycji, zdolność Wietnamu do integrowania i redefiniowania tych wpływów pokazuje jego odporność. Francuska architektura, jedzenie i sztuka są teraz splecione w tkankę kulturową narodu, tworząc część dumnej, warstwowej tożsamości. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, naciśnij przycisk lubię to i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Twoje wsparcie.